Wszystko w życiu jest neutralne. To tylko my nadajemy temu znaczenie. Życie jest neutralne. Zdarzenia są neutralne, ludzie są, ludzie są neutralni. To tylko my nadajemy temu znaczenie. To, co mamy w sobie, tak interpretujemy rzeczywistość, którą widzimy, która nas spotyka. Więc to jest powiązane z systemem wierzeń, który mamy, który nosimy, a system wierzeń jest bardzo, bardzo, bardzo często ukształtowany przez nasz cień. Więc wszystko w życiu jest neutralne, a tak naprawdę to nasz cień nadaje temu znaczenie. Gdy jesteśmy rozemocjonowani, gdy odpowiadamy reakcjami na zdarzenia, na ludzi, na słowa, na czyny, gdy jesteśmy po prostu reaktywni na życie. Życie jest neutralne. Zgadzasz się? Jak to czujesz?